Pokażę Ci, jak możesz zmienić starą, nudną komodę, a Ty powiedz mi, co o tym sądzisz. Zaczynamy od zdarcia starych powłok. Najważniejsze, aby wyczyścić blaty i fronty do surowego drewna, będą one miały widoczne usłojenie. Korpus można tylko zmatowić. I oczywiście uzupełniamy ubytki masą szpachlową, a później je szlifujemy. Nakładamy czarną, kryjącą farbę na korpus. Jest to zamszowa czerń New Colors i nakładam ją w dwóch warstwach. A jeśli chcesz poznać każdy etap przygotowania mebli do malowania szczegółowo, też samego malowania i tworzyć piękne dzieła, to mam dla Ciebie e-booka, w którym wszystko szczegółowo omawiam. I stworzyłam go po to, aby właśnie pomóc osobom, które chcą zacząć przygodę z odnawianiem mebli. Wystarczy, że skomentujesz „chcę zacząć”, a ja Ci wyślę do niego link. Wracając do naszej metamorfozy, nakładamy teraz na blat czarny wosk, ale również i na fronty. Kluczowy element całej metamorfozy. Teraz nadmiar ściągamy szmatką. W ten sposób odsłonimy piękny charakter drewna. Na koniec uchwyty. Niosłam na nie odrobinę wosku w kolorze starego złota, dodając później też odrobinę czerni. Ten czarny wosk ściągnęłam szmatką i voilà, mamy efekt końcowy. Klasyczna, elegancka, piękna. Wiesz, że jest